Cześć, jesteśmy w strefie L G, gdzie podczas wciąż trwających targów I F A mieliśmy do czynienia z nie lada technologicznym przełomem. Wszystko za sprawą pierwszej na świecie transmisji na żywo wykorzystującej technologię H D R. E, Co tak naprawdę to oznacza? Jeżeli chodzi o standardowy obraz, e, telewizory nie korzystające z H D R-u mogą wyświetlać, e, obraz w jasności do stu nitów. Jeżeli korzystają z technologii H D R, jest to wartość nawet do czterech tysięcy. Przekłada się to przede wszystkim na o wiele bardziej, e, żywe oraz naturalne kolory oraz lepiej kor-, kontrastujące na ekranie ze sobą barwy. Z telewizorami wykorzystującymi technologię H D R mieliśmy do czynienia już wprawdzie wcześniej, ale po raz pierwszy wykorzystano je, wykorzystano je do przekazu na żywo. W tym przypadku, e, korzystano z, e, przekazu satelitarnego Astra oraz, e, z dekoderów od firmy Broadcom. Jeżeli tak wygląda przyszłość telewizorów w naszych domach, naprawdę nie możemy się doczekać.